Iro albo Major.
To... Ej, zero siedem dziewięć? Ja zaraz będę mieć słodki poczęstunek, a ty zaraz zdechnij.
Kurwa zaporka, no i pierdolę, dajcie ten granat, bo wy nie potraficie.
Zawiodłem się na was. Zawiodłem się na was.
Zamknij łeb, bo ci zaraz...
Dokąd idziecie?
Na razie tylko to ty... Też. Z... Powiedz coś.
Mówię coś.
Dzięki. Dobra, S C P dziewięć.
Kurwa mać, chcą mi zabierać rzeczy, oni są rozjebani.
S C P zero siedem dziewięć jest.
Na co czekacie?
Jestem.
Wiem, wiem.
No.
Ty, suko,
Czemu nie udasz się
Nie strzelaj, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Ja...
Człowieku, zaraz ci to podepnę do zasilania, jak ci, jak ci to wepnę do zasilania, to ci wyrąbię cholera korki.
A czemu wy tutaj jesteście? Czemu jesteście w bezpiecznym miejscu?
Skoro mowa o korkach.
Ty śmieciu, no dobra, nie mam latarki.
jeden zero, jeden zero dla mnie.
no, Też tak myślałem, na razie pójdźmy do G R.
A, a, a.
Tak?
Bezpiecznie.
jeden jeden, nie masz kamery.
Miejsca.
Daj, mam kamerę.
No dobra.
A te kamery są, nie wiem w sumie.
Do- Zostaw moje kamery. Zostaw moje kamery. Zostaw mo... Zostaw moje kamery. Zostaw moje kamery.
Suko.
Zostaw moje kamery.
Nie ma głośniczka, nie ma głośniczka.
Kurwa, drzwi mi zablokowała.
Psychicznie. Dobra, spokojnie wysadzę. O, dobra, już miałem wysadzać.
Szmato!
Przestań, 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 przestań.
Skanowanie systemu.
Zostanę.
Wykryto podmiot S C P zero siedem dziewięć.
Wal się!
Proszę.
Przestań tłuc te kamery! Przestań te tłuc te kamery!
Ta suka mnie nie widziała.
Dobra, ty.
A ty co?
Skanowanie systemu. Kamera model L dziewięć dwanaście.
Robot.
Kamera naruszona.
Robot.
Przechowaniem manifestacji.
O, nie zgadniecie co wykryłem. Nie zgadniecie co wykryłem.
Ty, Chodź ze mną.
Chcecie wiedzieć co wy wykryłem?
Nie.
Mogę po... Nie? A to jest ważne.
Powiedz, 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 powiedz co wykryłeś.
to jest ważne. Nie powiem. Jak mnie przeprosisz.
Rysiu.
Przepra on przeprasza, on przeprasza.
Przepraszam.
A, przepraszam. Wykryto...
Miałem,
Według skanowania wykryto strzelca rebelii chaosu. Heavy armory, heavy armory.
Kurwa.
O cholera.
Co to jest niby? Co to jest niby?
Źli ludzie, źli ludzie i to bardzo.
A.
Mamy rebelię chaosu.
Jakoś-
Rebelia chaosu.
Niestety, ale mój wyświetlacz został uszkodzony.
Dobra, ee,
Byliśmy przygotowani po prostu na nich.
To zajebiście.
Rebelia chaosu jest.
Jakoś wiesz, gdzie ja jestem. Ciekawe jak.
A, na pewno gdzie Rebelia chaosu, czy nie jakieś inne
nie to kochany.
Słyszę pana dźwięk.
G O I? Bo nie ma...
Jestem gotowy na rzucenie granatów.
Gianatów?
Będziesz...
Może.
Blokada wam nic nie da. Blokada wam nic nie da. Przeproście.
Wy wszyscy tutaj na razie nie powinniśmy mówić, gdzie się znajdujemy.
Ta, nie.
Kabum.
Ja
Dajcie mi chwilę. Zaraz wrócę. Zaraz wrócę.
Jeżeli nie ma żadnego ochrony.
No wiesz, no w zbrojowni mamy broń i rzeczy do
Weź zamknij ryj na chwilę, proszę.
Okej.
obrony, a tutaj mamy...
Dobra, po prostu, wiesz co, strzelam w głośnik.
Jak strze...
Nie, on jest, współpracuje z nami i...
Pakujcie mi to!
Okej, niektórzy mogą mieć
ja
strzeliłem
autyzm. I tutaj nie wchodź, to jest automaty.
Nie, nie otwierajcie, nie otwierajcie na razie.
Tu jest tu wasze ulubione whisky!
Weźcie
Otwórzcie mi!
Czekaj, czekaj, czekaj. Co
Ej,
Nie mam Nie mam dostępu.
Nie otwierajcie, nie otwierajcie.
Nie mam dostępu.
Jestem Jack Daniels, siemano!
Siema. Dobra. No, to dawaj.
Ej, spróbujcie też naprawić ten głośnik.
Tam jakaś uszkodzona?
O!
Ło, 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 ło. A, a.
Ale on jest lekarstwem.
Kamera znowu działa.
No co z tego, ja mam to gdzieś, macie się mnie słuchać tyle.
Głośnik znowu działa.
Ale on jest lekarstwem.
Wal się!
Dziękuję.
Debilu, co ty amunicja kosztuje? Ty wiesz, ile hajsu wyładowałeś na to.
Proszę nie strzelać.
Nie ma- Z kolby to walnij i tyle.
Jak nowy.
Z kolby to walnij i tyle.
Skolby?
Dlaczego uszkodziliście tam kamerę?
Mam to gdzieś.
Głośnik też uszkodziliśmy falankę.
Celem przywrócenia porządku oraz zapewnienia bezpieczeństwa na teren strefy mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście o desygnacji Nine-Tailed Fox.
Pożądane jest odblokowanie drzwi.
Za kilka minut bramy wejściowe zostaną odblokowane.
Pożądane jest otworzenie
Jednakże cały ocalały personel proszony jest o pozostanie w bezpiecznym miejscu do czasu rozpoczęcia ewakuacji oraz o unikanie obszarów, w których operatorzy mobilnej formacji operacyjnej podejmują swoje działania.
Jakbyście kurwa mnie posłuchali, od jebanych pi...
Ale Człowieku, jesteś debilem. Ten podmiot chce zniszczyć całą ludzkość. Ten podmiot, ale posłuchaj mnie.
Jebaną, ale nie mamy pierdoloną rebelię w
Debilem, że się zgadza.
Jesteś debilem. Jesteś po prostu...
Ma pan jakieś poczucie?
Jesteś
To prawda, najchętniej by was spalił, najchętniej by was spalił, najchętniej by was spalił.
Zaraz sobie włożę te parówki w uszy.
A ty co robisz? Ej, nie, stój.
Zostaw, zostaw.
Ściągam cię, ściągam cię stąd, ty, ściągam cię stąd, ty gnoju jeden, chodź tu, łap, łap, o.
Ej, ej, dowódca!
Co tu jest?
Dlaczego oni mi nie dali tego noclipa, no kurwa, no.
Chcecie wy... Proszę.
Ja chcę się pomiędzy ścianami, a ci nie. Mm-mm.
Nie otwieraj tego.
Jezus, ach, te adminy, kurwa.
Dlaczego?
Mam pytanie.
Dlaczego?
Proszę nie
Chcecie żyć? Chcecie żyć?
No mów.
Przydałoby się.
Udajcie się do dziewięćset czternaście, udajcie się do dziewięćset czternaście.
Drzwi czy nie, bo jakiś typ otwierał.
Co?
Ca cała tam ekipa u was jest dziewięćset czternaście.
Ochroniarz coś tam pierwszy.
Tak, tak, byli, byli tam byłem.
Ale co byli?
No są.
Jest.
Byli tam, to bo są, mogą być.
Chcę zobaczyć, jak cierpicie.
Chodź tam jeszcze raz.
Chcę zobaczyć, jak cierpicie.
Chodź! Kierowniku, chodź.
Ja tam... Nie! Idzie tam.
Oho. Ha, ha, ha.
Halo, halo, S C P sto sześć, dwie koni, pomocy!
Ta, bo zajmuje ci piętnaście sekund wstanie po zostaniu paralizatorem.
Skazał was na śmierć! Skazał was na śmierć! Skazał was na śmierć!
No masz tam sto sześć, jest rozkuwaj mnie do cholery!
Co tam jest jeden dziewięć?
Kurde.
Ała, ała, ała. Ała. Proszę zostaw.
A. A,
Zamknij. Zamknij się z tym siedem dziewięć.
A. A. A.
Ja to nak może nie przyjdzie.
A. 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 To już twój koniec. To już twój koniec. To już twój koniec. Jednak nie.
Kurde, tak blisko. Nie, bo w ogóle ja komendy nie mam sz- na szybko, żeby łapie, bo tak to już bym pięciu złapał. A muszę szybko to wpisywać, a oni <laughs> i spierdzielają.
Co tak tutaj mgliście?
Ja chcę fajnie odegrać, a ci...
Co tak mgliście?
A nie, sto sześć, będę do niego strzelał, jak ma sześćdziesiąt tysięcy H P. Debile.
Uciekajcie, <laughs> uciekajcie. <laughs>
Zabiorę cię stąd.
O, on myśli, że ja jestem głupi. Ha, ha, ha. No, chodź tu, misiaczku. No, wróć mi tutaj, chodź.
Poczekaj.
Chodź, tylko cię
To,
Gdzie pan chce mnie zabrać?
dotknę ci, misiaczku.
Wziąłem bezpieczne miejsce.
Radziłbym uciekać, radziłbym uciekać, radziłbym uciekać.
Kurde, jak oni mogą szybko zapierdzielać.
Pana to nie boli?
Ja nie wiem, czy mam uszykowaną komendę na łapie. Kurde, no.
Bezpieczne.
Jezus, jakbym to szybciej ustawił.
To do... Czy mogę to wylać tutaj i po prostu otworzymy potem drzwi, chociaż to zaraz pali drzwi.
Nie, on się nie męczy, co nie? On zapierdziela cały czas. No nie, no. Za... Oho, windę słyszę. Misiaczki, idę po was.
Nie, tam nie.
Nie idźcie tędy.
No kurde!
Nie idźcie tędy, nie idźcie tędy. Sami się prosiliście. Sami się prosicie.
Co to niby takiego jest? Mów!
Jednak się pomyliłem. Tam jest bezpiecznie.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście designacji Nine Tailed Fox wkroczyła na teren placówki. Prosimy pozostały personel o odnalezienie bądź zatrzymanie się w bezpiecznym miejscu i oczekiwanie, aż operatorzy M F O oczyszczą placówkę ze wszystkich zagrożeń i poinformują o rozpoczęciu ewakuacji.
No zaraz odidę, no mnie to zaraz walnie.
Poczekaj.
Proszę, proszę.
Dziękuję. Nie musiałem się
I nie, i nie wiem, ej, zero siedem dziewięć, pytanko mam szybkie.
Do mnie?
Tak, tak, mogę przechodzić przez drzwi normalne, które są na przykład w blokach klasy D i T D i T D?
Mm, może ogólnie przenikać przez ścianę.
Co?
Chyba tak.
No, jakbym miał no clipa. Znaczy to nie są jakieś drzwi, które nie mogę. Nie, nie możesz. Nie wiem, dobra, przejdę przez te drzwi, jak dostanę bana, to nie wiem.
Sytuacja.
O kurwa, nie strzelać!
Co jest kurwa?
Mamy
Nie strzelać!
Co kurwa stało? Sweet Dreams! Sweet Dreams!
Cierpcie.
Strzelają do was innej jednostki.
Cierpcie.
To my raz kurwimy za...
Ała, ja pierdolę.
Postrzeliłem go lekko.
Daj
Panowie,
Ała! Ale co my, przecież nie negocjujemy z nimi, kurwa, zrywali negocjacje! Ała! Ała, no napierdalać do robić się, idioci jebani!
Zginę.
Utrudnię wam życie, utrudnię wam życie.
Tak jest, sierżant.
Pomóżcie mi.
Kurwa, była jakaś wielka walka pomiędzy, kurwa, zbrojownią, a tu, a kurwa, nie wiem.
Oj, nie radzę. Oj, nie radzę.
Sierżancie, sierżancie, przerwali negocjacje, mówili na radiu.
Pomóż mi.
Czekaj.
O. O kurwa. Co się dzieje?
O kurwa! Kurwa, to no proszę was, proszę was! Nie dziękuj. A teraz żartuję.
Ja pierdolę zero siedem. Uratowałeś mi życie.
Ach, niechcący, niechcący, a niech ci będzie. Chodź.
Uratowałeś mi kurwa życie. Ja pierdolę.
Teraz stąd nie wyjdziesz.
Kurwa.
Przez przypadek chyba ci znowu życie ura... Oho!
Leżało w takim...
Co tam, kolego?
Kurwa, na razie to ja się boję o swoje życie.
Nie dziwię ci się, nie dziwię ci się. <laughs>
Leżało w takim... O, o, o! Gówno gin.
Nie wiem, ja chodzę i ja chcę.
Nie jesteś tu bezpieczny.
Wiem.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Ej, ty. Ej ty, ej wy. Mikrohit.
Co, co jest?
Mikrohit. Naukowiec.
Ej, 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 oni.
Co, co, co jest, kurde?
Mikrohit jest naukowiec, jakbyście chcieli wiedzieć.
Co chcesz?
Dosłownie tam.
Ej, kapitanie, jest więc chodź, chodź.
Tak?
Dosłownie tutaj. Dosłownie tutaj. Nie, nie to nie.
Dobry pomysł.
Czemu?
Nie, to nie, to jest podmiot. Podmiotowi nie można wierzyć.
Wejdźcie tu łaskawie. Wejdźcie tu łas... Nie. Ja...
A...
A...
Czy podmiot właśnie nam pomógł? A halo, halo, proszę pana,
A,
A.
Po, dobrze, zanulować te ge- generatory mog- może być nam potrzebne.
Joskuję się. O. Papia, już leczę.
W zamian żądam wolności. W zamian żądam wolności, nie to nie.
W- Wiadomo, co się dzieje, w, jakieś, jakieś szczegóły? Co się dzieje w placówce?
Kapitanie, anulowałem.
Czy, czy jest y, ofiara już w sto...
Kapitanie, anulowałem, anulowałem.
Dobrze, niech ktoś eskortuje tego naukowca.
Doceniam.
Ty, ja to się opia, chodź, chodź, ja.
Ja, Roach, eskortuj go.
Leżało w takim... O, o, o! Leżało w takim... O, o, o!
Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Bardzo, mam pomysł, zobacz.
Leżało w takim... O, o, o! To gówno gin.
Okej, po...
Okej.
A! Jakoś zadziałało to...
No i co teraz?
No trzeba dwa podmiot dwa cztery cztery znaleźć. E, Dzięki podmiocie zero siedem dziewięć za pomoc. Dobra, zapamiętamy to.
Tak. Trzeba znaleźć odpowiedni podmiot.
Mhm. A.
O ja wiecie.
Żegnajcie. O.
Ła, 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 ła.
Schowaj się, schowaj się.
A.
Wypuszczam.
Blokuj je. Zablokuj.
Nie.
No, to was jest, to wiesz co, to się kicha. Nie otw nie otw nie, nie, nie włączę ci generatora.
Ważnym, jesteś debilem. O kurwa, mówiłem, no co kurwa idioto?
Wow, Okej, czekaj, biorę go, biorę, kurwa.
Nie, oni są nam niepotrzebni, kurwa, będziesz ich podnosił, kurwa, kiedy jesteśmy w nieznanym otoczeniu.
Leżało w takim... o, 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 gówno gin.
Wybaczcie panowie za to.
Um, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Ale zimno.
Ja bo ja przechowanie jakąś wysadziłem. Jak tak strzelałem.
osiem, osiem kilogramów tłuszczu.
Ej panowie, panowie, mam pytania.
Co on gada?
Ej, co
Ej, czupakabra normalnie.
Co z czymś takim zrobić?
Nie.
Zajebisty odkurzacz.
Zajebać kurwa, jak wszystko.
Nie, no nie ładuj tego.
Strzelaj do swoich.
Do torby.
Strzelaj do swoich.
Do ciebie zaraz strzelę.
Ej.
Nie,
Żartowałem.
Tylko to jest
Co z nim robimy?
Bierzemy go, ciągniemy.
Bierzemy go, zrobimy z niego jedzenie.
Ej, panowie, co to?
Zrobimy z niego kurwa pirę, wypatroszymy go kurwa i zjemy mięso.
Coś kurwa zrobił? O fuj!
Ankę.
Za co?
Spokojnie, wyłączymy to gówno, weźmiemy cię na dysk i wywieziemy do Bydgoszczy.
Nie.
Tak.
Kuźwa, ktoś tam jest, strzelaj! Strzelaj!
Strzelaj, bo człowieku.
Są tam nasi, ale to są wrogowie, więc strzelamy po prostu.
Otwórz to, kolego.
To wy mnie atakujecie.
Otwórz to, weźmiemy cię do nas, będzie lepiej.
Wy jesteście wrogami.
Nie.
Kochamy cię.
Kolego, włączymy te generatory, weźmiemy cię na dysk, skopiujemy i będziesz nasz.
Okej, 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 spokojnie, spokojnie.
No co?
Okej, flankują nas, flankują nas, uciekaj.
No.
Panowie, co się stanie, jak naładuję ten odkurzacz? Bo tu jest jakiś ten, ba jakaś bateria.
Nie wiem.
Weź się.
Bo weź może to, kurwa, wyprowadź z placówki, weźmy to.
Naładuj całych kolegów, uleczysz ich.
O kurwa.
Co ty mówisz tutaj, nie wiem?
Gruby padł.
Windows?
Kurwa, rozjebali.
Wypraszam sobie, nie Windows.
Gdzie jest sierżant jakiś?
Operacyjna numer siedem, designacji Hammerdown.
O kurwa mać!
Na lądowisku B.
Ty, młoty przyszły.
Ze względu na to, że placówka doświadcza masowych awarii zabezpieczeń i przerw w zasilaniu, Hammerdown zostało wysłane do placówki zamiast jednostki Nine-Tailed Fox.
Dobra, chodźcie się gdzieś ukryjemy.
Zapewniam, że sytuacja będzie pod kontrolą w przeciągu dwóch godzin. Zaczniemy również ogłaszać dodatkowe informacje o stanie energii i zabezpieczeń.
Zbadali sytuację.
To nie ma sensu.
Nie radzę, nie radzę.
Nie, nie wyłazić, nie wyłazić, nie wyłazić!
Nie radzę.
Powiem wam tak. Ta. Jeżeli, jeżeli ktoś jest wysoko postawiony z wrogiej, wrogiego G O I, macie, macie go nie terminować, tylko zatrzymać jako jeńca. Będzie to nasza, będzie to nasza karta przetargowa. Jeżeli będą, coś, jeżeli będą chcieli coś od niego oddać.
No, no chyba, że tak.
Rozi...
Jeżeli to są I R O albo Major...
No Ej, zero siedem dziewięć? Ja zaraz będę mieć słodki poczęstunek, a ty zaraz zdechnij.
Chyba zaporka, no i pierdolę, dajcie ten granat, bo wy nie potraficie.
Zawiodłem się na was. Zawiodłem się na was.
Zamknij łeb, bo ci zaraz tam cieszę komputerka.
Co się dzieje, co się dzieje?
Czekajcie, błagam, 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 proszę, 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 proszę.
Chodź.
Nie kręć się lewo, prawo.
Chyba to już, Herkules.
On
O kurde, dziadek z oleju na nas biegnie.
On kurwa nie idzie, on biegnie w naszą stronę, kurwa.
O, nie!
Panowie, odpalić odkurzacz?
Cię pojebało!
Halo? Odpalić odkurzacz?
O kurwa, oni ze sobą współpracują, ja pierdolę!
O kurwa, ła!
Odpalaj to kurwa, bo ci zajebie zaraz!
Żyjesz?
Kuźwa, stój!
O cię, panie, to jestem smerfem?
Jeszcze nie.
Wydawało mi się przez chwilę. Ej, chodź, chodź. Ej, nie, albo nie.
Dobra, chodźcie, bo kurde dziadek z oleju jakiś był. I wymieniłem maskę, bo akurat mi zaparowałem, miałem maskę.
No co ty nie powiesz?
Mua! Dzień dobry!
Wy żyjecie. Wow.
Żyję.
O Boże. Tak.
Ciężkie to?
Nie. Tylko zimno mi chuj. A kto, kto z kim w ogóle rozmawiam?
Domyśl się.
Jakiś operator Pasji?
Nie.
Czekaj, wyłom był. Podmiot jakiś?
Tak.
Jaki podmiot? Zero... Nie.
Tak.
O Boże, tylko tego brakowało.
Radzę się schować.
Ty powiedz mu, żeby, powiedz mu, żeby nie strzelał.
Radzę się schować.
Nie strzelaj. Nie strzelaj.
Co się kurwa tu dzieje? Co ty masz na plecach?
To jest przebiśnieg. Proszę, daj nam uciec z placówki.
No a mów kim jest, przedstaw się, mam w pisie tego przebiśniega.
To jest bardzo ważny przebiśnieg.
Bardzo ważne, to znaczy? Zagrożony kurwa UNESCO?
Przebiśnieg, wiesz co robić.
To tylko spróbuj kurwa się ruszyć!
Ja się nie ruszam.
O, to powodzenia z nim kurwa, bo...
O nie. O nie. O nie.
O tak. O tak. O tak.
O nie.
Nie ma robocika żadnego.